Lubię to, że za tym przedmiotem idzie historia. Idzie moja historia, bo to wkładam duszę i moje serce i czyjaś historia, że komuś da ten obiekt, coś będzie przypominać. Ciężko się robi, jak coś jest bardzo oderwane od ciebie. Oczywiście ja to technicznie wykonam, bo wiem jak umiem, ale po prostu wiesz, że to jest praca, masz to wykonać. A jeśli coś współgra z tobą, to jednocześnie tam jest tyle radości, że możesz coś takiego ładnego stworzyć dla kogoś. <laughs> Cześć, nazywam się Agnieszka Jachyra, jestem złotnikiem. Na co dzień prowadzę własną pracownię artystyczną, gdzie wykonuję moją własną biżuterię oraz na zamówienia indywidualne klientów. Na pewno lubię to, że mogę nadać czemuś formę, że mogę siebie wyrazić przez tą biżuterię. Musisz mieć dużo cierpliwości, pokory w tym, co robisz, że siedzisz w takim swoim zamkniętym świecie i tworzysz coś właśnie powoli, ale dokładnie w detalach. Ja bardzo lubię detale, lubię małe formy. Jak trzeba było coś namalować na kartce A trzy, to dla mnie to było o wiele za dużo przestrzeni. Fajnie też współgra jakby z moją naturą. Nie wiem, czy ja pasuję do biżuterii, ale na pewno to tworzenie pasuje do mnie. Dawniej to w ogóle był całkiem męski zawód. Od niedawna to się tak zmieniło, że kobiety poszły w tworzenie biżuterii, biżuterii, ale tak właśnie złotniczo, w sensie pracy w metalu, bo dużo zaczynało tak jak ja, czyli miałaś koraliczki, składałaś sobie bransoletkę, coś tam się nawlekało. Natomiast też widzę po tym, jak ja uczę, że jest bardzo duży przeskok i rzeczywiście kobiety zaczęły pracować, ale to stricte w metalu. I ja się to nie dziwię, bo to jest ciężka fizyczna praca. Ja muszę coś przewalcować, ja muszę coś młotkiem. Nieraz się spocę oprawiając kamienie, chociaż się wydaje, Boże, jakie to delikatne, tylko trzema łapkami się trzyma, a ja po prostu siódme poty z siebie, wiesz, tutaj wydobywam, żeby to po prostu dogiąć ten kawałek metalu. Więc tak, to jest brudna, fizyczna <laughs> robota, choć ten obiekt później wygląda pięknie. Jeszcze się błyszczy, masz położone, wiesz, na białej poduszeczce, białe rękawiczki, a ja często rąk nie mogę domyć. <laughs> Ja rzecz manualną lubiłam robić zawsze od dzieciństwa, coś tam wycinać, wyklejać, szyć, więc ta twórczość towarzyszyła ze mną od zawsze. I na studiach koleżanka przyniosła kiedyś właśnie jakieś koraliki, szpilki, pokazała, że można samemu stworzyć biżuterię i to dla mnie było takie wow, że mogę nawet trzy koraliki, zagiąć pętelkę i mieć własny wisiorek dla siebie, dla mamy. No i właśnie to się tak zaczęło, że zaczęłam tworzyć biżuterię najpierw dla siebie, później dla znajomych.
E, zaczęłam troszkę właśnie mm, sprzedawać. E, I tak na studiach to bardziej traktowałam hobbystycznie. Jednak cały czas mnie to ściągnęło do tej biżuterii, żeby nadać własną formę, żeby to nie było takie odtwórcze, tylko nie wiem, nawlekane koraliki, gotowe blaszki. Cały czas chciałam, żeby to było coś mojego. Coś odzwierciedla moją właśnie tą wewnętrzną naturę. I zaczęłam szukać miejsca, gdzie mogłabym się nauczyć e, uczyć, e, gdzie mogłabym się właśnie nauczyć e, tworzyć samej te wszystkie formy. No i tak trafiłam do właśnie Szkoły Złotnictwa Xerion, tutaj właśnie gdzie się mieścimy. I tak zaczęła się moja przygoda ze złotnictwem, gdzie krok po kroku zaczęłam się uczyć, jak obrabiać metal, jakie ma właściwości, jak oprawiać kamienie. I tak z czasem mm, zaczęło to współgrać ze mną, z moim charakterem i postanowiłam e, otworzyć własną działalność, założyć firmę, własną pracownię, no i tworzyć swoje własne małe dzieła. Cały czas się czuję, jakbym była tak na początku tej drogi, że mogę coś lepiej zrobić, wykonać, tego się douczyć. No, firmę założyłam po dwóch latach nauki, ale też czułam niepewnie, jak ja sobie poradzę, czy będę dobrze robić te rzeczy, ale to wszystko przychodzi po prostu z czasem, tak? Praktyka, praktyka, jeszcze raz praktyka tutaj. Nie wiem, czy będzie moment, kiedy się poczujesz, że tak, umiem. <laughs> Zaczynam od powiedzmy samego początku, gdzie sama przygotowuję sobie ten stop metalu, z którego tworzę, czyli topię złoto, topię srebro. Mam takie nieregularne formy, które później walcuję, kształtuję. Nie wiem, na przykład tworzę blaszkę, w której wycinam, później te elementy właśnie wycinam, łączę ze sobą, czyli lutuję. Następnie obrabiam. No i potem po wielu, wielu krokach, godzinach powstaje nam gotowy przedmiot, gdzieś tam na samym końcu, jak jest kamień, to jeszcze go oprawiam w tym przedmiocie. Więc tym mogę stworzyć kolczyk w godzinę, a mogę też przedmiot tworzyć miesiąc. Powiedzmy, że takie proste obrączki, półokrągłe czy płaskie, jakieś cztery pięć godzin, w zależności czy mam już gotowy materiał, czy muszę go sobie jeszcze stworzyć. Ale jak są skomplikowane projekty, to czasami potrafię siedzieć miesiąc nad nim, żeby tak dopieścić, um, oczywiście, żeby ta forma była odpowiednia. Czasami nawet najwięcej czasu zajmuje przygotowanie się do tego projektu, czyli rozrysowanie sobie, jakie potrzebuję elementy, z czego będzie się składać, co zrobić, żeby to w ogóle działało, jeśli ma jakiś mechanizm w środku. Więc czasami najwięcej czasu spędza się nad kartką i rozmyślaniem, jak co stworzyć, przygotować, a później to już idzie. Bardzo lubię to, kiedy klienci mi przynoszą na przykład jakiś stary złom, jakieś łańcuszki, pierścionki, coś, co na przykład zalega już w domu i właściwie nie wiedzą, co z tym zrobić, tak, bo to się zerwało. I ja mogę z tej kupy niepotrzebnych rzeczy zrobić zupełnie nowy przedmiot, ale tak totalnie, nie przerobić, tylko stopić I stworzyć zupełnie coś pięknego, nowego. To może to brzmi banalnie, e, choć jak nie lubię, jak ktoś tak opisuje, że czerpię inspirację z natury, ale to prawda. <laughs> Ja też czerpię z otoczenia, z natury, e, no bo jak widziałaś, przeważnie moje otoczenie to właśnie jest piękny ogród, to są lasy, to są góry, e, gdzie na każdym kroku możesz znaleźć inspirację, bo zobaczysz jakąś trawę na jakimś tle albo kwiaty piękne i zaraz w twojej głowie to się przetwarza. E, ale nie tylko, idziesz po mieście, idziesz jakiś mały detal na kamienicy, e, czy właśnie coś cię zauroczy, jakaś faktura, e, właśnie z otoczenia. Na pewno chciałabym dalej rozwijać moją firmę, ko-, tworzyć kolejne kolekcje. Mm, jakby cały czas przez lata, e, sama, em, odkrywam siebie, odkrywam, e, to, co mi się podoba, więc jakby to wszystko u mnie ewoluuje, jak wyglądają te formy, jak wygląda moja biżuteria. Mm, tutaj to jest takie płynne. E, kiedyś na pewno chciałabym, mam takie małe marzenie, żeby otworzyć taką małą galeryjkę może z pracami, e, gdzie by właśnie były takie pojedyncze dzieła, gdzie by ludzie mogli właśnie, nie wiem, napić się kawy, przyjść, pooglądać jednocześnie biżuterię, żeby to było takie obcowanie ze sztuką, a jednocześnie z przedmiotem użytkowym, w takiej miłej, przyjaznej, e, formie. A z twórczością, mm, na pewno dalej chciałabym rozwijać kolejne techniki, e, kolejne rzeczy, które mogłabym wprowadzać w mojej biżuterii, jak emalia, jak właśnie inne, e, okołozłotnicze rzeczy.